Witajcie kochani, więc to już kolejny filmik, już z konkretnym zadaniem, co będziemy robić. Jak już wiecie, wcześniej zapowiedziałam, że będą nam potrzebne kartki kolorowe, nożyczki, klej i nasza wyobraźnia też. I też prosiłam o wycięcie figur geometrycznych. I dlaczego nam to jest wszystko potrzebne, więc Wam już pokazuję. U mnie powstała taka praca plastyczna, czyli z różnych figur powstały, na przykład z takiego kółeczka mi się skojarzyło ze słońcem, więc dorobiłam promienia. Trójkąt i kwadrat mi się skojarzył z domkiem. To jest domek dla ptaszka. Jak widzicie, moją główną rolą będzie tutaj ptaszek. Z kółeczek powstały na przykład kwiatki, później też powstały takie chmurki. Więc to, co mi się skojarzyło, tutaj pokazałam. I teraz na tej podstawie to, co mi się skojarzyło, powstaje pewna bajka. A bajka brzmi następująco. Pewnego słonecznego poranka, kiedy niebo było bardzo piękne i niebieskie, kwitły piękne kwiaty, latał sobie ptaszek bardzo wysoko. Lubił sobie latać, latać, czasem sobie zajrzał do domku, żeby coś zjeść i dalej latał, latał. Ale pewnego dnia bardzo się zmęczył i był wycieńczony i spadł na ziemię. Leżał sobie długo, aż znalazł go pewien chłopiec. Ten chłopiec zabrał ptaszka do domu i zaczął się nim opiekować, nakarmił, owinął mu nóżki. Po prostu poświęcił mu też swój czas. W tym miasteczku mieszkał pewien starzec, taki mądry człowiek, który zawsze dobrze radził ludziom, który kochał ludzi, których też chciał im życzyć dobrze, radził im dobrze. I ten chłopczyk chciał trochę przechytrzyć tego starszego człowieka i udowodnić mu, że nie ma racji zawsze. No i wziął tego ptaszka i poszedł do tego starca. A tego ptaszka schował w swojej dłoni i powiedział tak. Zaraz pytam się tego starszego człowieka i niech mi odpowie i mu udowodnię, czy ma rację, czy nie ma racji. Ale chciał mu udowodnić, że oczywiście ten starzec nigdy nie ma racji. I mianowicie spytał się tego starszego człowieka: Powiedz mi, czy ptaszek, który jest w mojej ręce, czy jest żywy, czy martwy? I chłopczyk sobie wtedy pomyślał, jak mi powie, że jest żywy, to go będę tak dusić w ręku, żeby udowodnić, że ptaszek jest martwy. Ale jeżeli powie, że jest martwy, to go tak wypuszczę na dłonie i on poleci sobie i udowodnię, że ptaszek jest żywy. I w ten sposób pokażę, że ten starzec nie zawsze ma rację. No i jak spytał się tego starca, czy ten ptaszek jest żywy, czy martwy, to starzec długo się nie zastanawiał, powiedział mu, czy ten ptaszek jest żywy, czy martwy, to zależy od ciebie. Więc kochani, morał z tej bajki jest taki, że nasze życie też jest w naszych rękach. Wiele zależy od nas. I czy nasze życie będzie piękne i mieć w sobie życie, to też zależy od nas. Dlatego warto po prostu poświęcić ten swój czas i swoje życie na to, żeby nasze życie było piękne, wartościowe i żebyśmy mogli jak ten ptak latać, ale jak upadniemy, to mieć przy sobie takiego człowieka, który też nam pomoże powstać. A żeby mieć takich ludzi koło siebie, to trzeba dużo pracować nad tym, ale warto, bo bez drugiej osoby jest nam bardzo ciężko. Nie zawsze sami sobie poradzimy w życiu, dlatego też potrzebujemy drugiej osoby, czy to będzie koleżanka, czy kolega, czy jakakolwiek inna osoba, czy siostra, czy brat i tak dalej. Ale warto być dobrym człowiekiem, żeby wokół siebie zbierać też dobrych ludzi. Taki jest morał tej bajki. I teraz, kochani, zadanie dla Was. Pograjcie to troszkę skojarzenie z figurami geometrycznymi, czyli z czym Wam się kojarzą różne formy. Powycinajcie je, też pokażcie, jaki obraz Wam wyjdzie i co najważniejsze, jaka będzie też Wasza bajka, jaki będzie miała przekaz moralny. Dlatego, że przekazywać i dzielić się dobrem to jest bardzo ważne, bo przez to też uczymy się i poznajemy też drugich ludzi. Dlatego liczę na Waszą kreatywność. Na pewno dacie radę, bo jesteście mądre dzieci. Więc pokażcie też swój obraz, jaki Wam powstanie i też swoją bajkę możecie napisać, czy też nagrać taki filmik, jak ja teraz robię, czy też można nagrać. To wszystko zależy od Was, ale zastanówcie się, co Wam powstanie. Myślę, że coś pięknego. Więc czekam i pozdrawiam.